Cześć, witam Was dzisiaj znowu z pociągu, jak widać. Z tym, że trochę innego. Jesteśmy w New Delhi i mamy wykupioną wycieczkę do Taj Mahal. E, prawie dwie godzinki pociągiem, super ekspres, taki szybki. E, tam be-, mamy przewodnika, który nas odbiera z pociągu i jedziemy obejrzeć Taj Mahal i jeszcze trzy jakieś inne rzeczy, ale nie wiem jakie, więc, e, no zobaczcie ten przedział, jak wygląda. No i co? I teraz ruszamy do Taj Mahal. Jak tam? Co tam, Alanek? Nie chcesz w, w tym No? W, w pociągu siedzieć, w naszym tramwaju? Godzinę jeszcze siedem. Godzinę czterdzieści pięć. A ja idę sobie snaki kupić, bo nie wiem, czy nam będą dawać, czy nie, wolę być przygotowany. Jeszcze parę minut i dojeżdżamy na stację, z której ma nas odebrać jakiś kierowca. I jedziemy na Taj Mahal. No i jesteśmy na peronie, już nas przewodnik odebrał. Nawet ci się udało
Chłop czekał, czekał.
załatwić wycieczkę, tak jak ma być.
Gdzie, to jeszcze nie wiadomo, ale...
Nie no, na razie wszystko jest tak, jak miało być. Odebrali nas z hotelu, wsadzili do pociągu, dali miejsca i od razu na wyjściu tutaj czekał już chłop za nami. Jesteśmy w mieście, które się nazywa Agra. Tłoczno jak wszędzie w Indiach, prawda? Jeszcze tylko dodam, że tutaj jest, nie wiem, trzydzieści pięć sześć stopni, a odczuwalna czterdzieści pięć. I słońce pełną parą. Będą nam naszyjniki nakładać, proszę. Aloha.
Prawdziwych tych. No, ze zdjęcie musimy zrobić.
Prawdziwe kwiatki? Tak. Thank you, thank you. Będziesz, będziesz. Prawdziwe kwiatki.
Wypal najpierw, a nie taki smok, cygarek.
Nasza karoca. No i jedziemy, wesoły autobus. Przewodnik już nam wszystko opowiedział. Trzy godziny w Taj Mahal. Potem obiad w Marriotcie, godzinka na jakąś inną atrakcję i dwie godzinki nam zostanie na coś tam jeszcze.
Na inne atrakcje.
Na inne atrakcje, takie mniejsze. Dobra.
What you can your name, sir?
Następny przystanek Taj Mahal.
Jerry. J E R.
Próbujemy wydostać się z dworca, jest bardzo duży korek.
Uda, uda nam się.
I proszę, krowa spaceruje środkiem drogi. W ogóle się niczym nie przejmuje. Wysiedliśmy z naszego autokaru, przesiadamy się do tuk-tuków, ponieważ e, kilometr od... E,
Dobra, koło mnie będziesz miał więcej miejsca.
Idź tam.
Do tego takiego grubasa.
Ja to na środku siądę.
Ponieważ do Taj Mahal nie wolno pollution robić i dlatego jedziemy tuk-tukami. Tak, Tomciu?
Tak.
Słuchałeś wykładu?
Dokładnie.
Tak. W tym, w tym...
Ale dookoła można smrodzić.
Dookoła można smrodzić, ale...
Wow.
Ale w tym mieście nie ma żadnych fabryk ze względu na Taj Mahal, więc no bieda straszna, tak? O, pro, proszę, jaki wychudzony pies.
Nie jest tak biednie, nie przesadzaj. Nie jest biednie, czyściej niż wszędzie indziej my byli wcześniej.
Czyściej może tak. Ale już wodę, wodę już oddałeś.
Głupio się czuję.
Ojej. A tak, bo my jesteśmy w tym stanie, jak ten stan się nazywa? Jakoś dziwnie. Eee, no jest to...
Punjab.
Jak?
Punjab?
Nie.
Nie? Nie ten?
Nie. Eee, jest to stan, w którym leży...
Umysłu.
Tak, umysł też. Eee, New Delhi,
Siedziba rządu, prezydenta,
siedziba rządu i tak dalej. Czyli cap Capital State of the India.
prime minister. Ja.
Po angielsku mi lepiej powiedzieć, bo po polsku nie ma po prostu takich, my mamy województwo.
That we are entering in the city. This city were used by the worker of the Taj Mahal. Those people built the Taj Mahal. When they came over here, so that part was used by the locals for the farming. When the workers came, so the king allotted the land here. So they constructed their mud houses there. So time to time these houses were changed. But now in the law, in the constitution, there is no new construction allowed near the Taj Mahal one thousand meter.
It you are just only allowed to reconstruct it and renovate it. If the wall fall from the house, you are not allowed to reconstruct it. So it's totally restricted. This city, you can see the small, small shops people open because of the tourists to coming here, the local small businesses over here. Otherwise, if you are looking and searching for the factory and the industry, these all are far fifty to sixty miles from here. Because to maintain the pollution level here, which is not good for the Taj Mahal, that's why no factory, no industry here. So this city is right now used by the local people, and the secret about the city I will provide you when all of you are together, then I will provide you.
Alright. No, kupę wieźmy.
Teraz jedziemy częścią e, starego miasta, gdzie mieszkali robotnicy. Nam opowiadał, którzy budowali Taj Mahal. Ponad dwadzieścia tysięcy budow- robotników budowało Taj Mahal. E, głównie e, z innych krajów niż Indie, ale tutaj azjatyckich krajów. I teraz e, nic tu nie można zmieniać i przebudowywać, można tylko odnawiać, ale nic nie można poszerzać ani nowych, nowych rzeczy tutaj stawiać. Dlatego tak to wygląda, jak wygląda. No. Taj Mahal wybudowano ponad czterysta lat temu, więc, więc chwilkę to zajęło. Pięknie wygląda okolica wokoło Taj Mahal.
After leaving the tuk-tuk, my suggestion, talking while walking. So that's how you automatically remove the remote negative things around you.
Okej.
No i wyszliśmy z tuk-tuka i idziemy. Nasz przewodnik nam doradził, żeby lepiej gadać i chodzić, żeby zniwelować wszystkie negatywne rzeczy wokół nas. Tak się domyślam, że chodzi o tych wyłudzaczy wszystkiego.
And first of January,
Właśnie nam tłumaczy, że jesteśmy poza sezonem, więc y, tutaj dwadzieścia trzydzieści tysięcy ludzi dziennie odwiedza Taj Mahal poza sezonem, a w ciągu sezonu, gdzie jest od, no, od listopada do lutego, i osiemdziesiąt tysięcy ludzi dziennie odwiedza Taj Mahal. Czyli całkiem spora liczba, prawda?
Good experience about Of these people based on the Fatehpuri, the based on the city which is close the city near the Agra.
Tutaj już mamy ścianę muru Taj Mahal, sto metr, tysiąc metrów długą i trzysta metrów szeroka. No i proszę, krowy oczywiście, bez krów by nie mogło się obejść.
The cow, holy cow in India, a very big topic.
Jest.
Ona ma coś z nogami.
Wife, he had three wives. So one of the wife buried outside, and she was from the local city, which is very close to this city, almost thirty kilometers far. The city known as a Fatehpur Sikri. Fatehpur Sikri is famous for the red sandstone. The red sandstone brought from the Fatehpur Sikri for the construction of the Taj Mahal, and she was the first one, and she was from the also same city. Her name Akbari, but the people. That's why you can see the mirror image, the both sides. Whatever you see at your left, same as it is at the right. It is a perfect balance of symmetry. Yes. The arches, inside the arches, you can see the rooms are the Taj Mahal. What you see in the photo right now, today is the time to see by your real eyes. All the curtains, all the things are today gone off. Today you will see the Taj Mahal, which actually is. It is also kind of optical illusion from this wall. It is not visual like it's far, it's look very close to this wall, but it's really very far from here. They complete the trip, so they took the rest, so they go back to the houses.
Jesteśmy w pokojach robotniczych. Robotnicy odpoczywali tutaj podczas budowy, bo budowa trwała bez przerwy dwadzieścia cztery godziny na dobę, dwadzieścia dwa lata przez dwadzieścia tysięcy.
That's called the south gate, south direction. That's why you will see no tourists going to enter in this gate, because it is restricted for the tourists. It's just only open for the city. The city pattern of leaves, flowers. But actually, what is it? I will tell you closer under the tree.
Zdobienia są wykonane w marmurze, proszę państwa. A prace konserwacyjne w tych zabytku robią, e, jak to się mówi?
Please come at the left side.
Zdjęcia.
Nie, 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 ci co budowali ich e, potomkowie. Tak, tak on mówił, nie?
Tak, że to siódme pokolenie?
Siódme pokolenie, czy nie wiem, któreś tam, czterysta lat, to sobie policzcie, ile pokoleń mogło upłynąć.
Dziewiąte? Dziewięć.
If you see that inches by inches, look like a machine done this art. But this is called a black onyx work. The black onyx, they especially imported from India and out of India, Belgium. This stone almost two to three inches in the white marble. It is called a marble inlaid art, which is brought for the
I pan nam tutaj przypomniał, że to jest siódmy cud świata. Ale dlaczego to jest siódmy cud świata? Ano dlatego, że nigdzie na świecie nie ma drugiej takiej budowli doskonałej w sztuce i wykonaniu.
No i faktycznie wygląda to imponująco. Te wejście całe to jest złudzenie optyczne.
First of all, look at the guys.
Wchodzimy, proszę Państwa, przez bramę. Ta brama to złudzenie optyczne. Ona wygląda, że jest równa na dole i u góry. A to ma czterdzieści pięć metrów wysokości, więc jak to możliwe? Ano tak, że na dole jest węższa niż u góry.
भैया फोटो खिंचेंगे भाई साहब?
Wszystko, co tu widzicie, było zrobione ludzką ręką. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Te litery naokoło to też złudzenie optyczne, ponieważ one wyglądają w tej samej wielkości od dołu, dołu do góry, więc jak to możliwe? No tak, że jest to w jakiś sposób wykonane, żeby tak wyglądało. Podobno w nocy, gdy jest pełnia, na tym suficie rozświetlają się gwiazdeczki, które jakiś artysta wykonywał przez pięć lat.
Everyone see that? See, like a frame for the Taj Mahal. But it is the beginning. If you see the Taj Mahal from the center of this entrance, full complete Taj Mahal in the arch. That's how it represents the symmetry.
Za tą bramą troszkę, nie wiem, czy widać, się rozświetla słońce.
No more magazine, no more social media, just you and the real Taj Mahal to become the witness of mesmerism and a stunning structure which is standing in front of you. While seeing the Taj Mahal, one thing is coming in my mind, a true love story written over the white marble, or you can say that true lovers are wrapped in the
Właśnie robimy sobie zdjęcia z Taj Mahal. W międzyczasie robią sobie zdjęcia z nami. Także pokażę wam, jak zdjęcia wyszły. W życiu byście nie powiedzieli, że tu jest tak zatłoczono. <laughs> Prawda?
standing at the center, perfect white side by side, left and right side, the perfect balance of mirror image, holy mosque at the left side and the guest house at the right side, represent the heaven and hell.
To naprawdę robi wrażenie.
Even the Taj Mahal octagonal, the building is narrow from
No i słuchajcie, kolejna bardzo ciekawa informacja. Oczywiście budynek jest zwężony i rozszerza się ku górze. Dzięki temu robi iluzję i te wieże wyglądają, jakby stały prosto, a tak naprawdę one są odchylone do zewnątrz o czterdzieści pięć stopni.
with the craftsmanship, twelve thousand workers. And one thing is still hidden from your eyes, the secret chamber of the Taj Mahal, which you will see inside, which took five years along with the eight thousand.
Ten główny budynek powstał w ciągu siedemnastu lat. Wszystko co naokoło zajęło pięć lat. W sumie dwadzieścia dwa lata.
And when you will see the work, you will say, five years.
No i dlaczego to powstało?
So it is something else which you can't imagine in the real life doing by the modern.
Przez babę. Przez zmarłą króle, yy, żonę króla.
That's why the people try to create the so many replica, but it is not coming the feel what in the Taj.
Także tak, panowie. Odnawiania restauracji to yy, właśnie powiedział z powrotem, że to dziewiąte pokolenie budowlańców restauruje Taj Mahal tymi samymi sposobami co czterysta lat temu.
Hmm?
Zaraz pójdziemy do środka, to nam trochę więcej wyjaśni. Taj Mahal jest wykonany z białego marmuru i zmienia kolory w zależności od pory dnia lub nawet fazy księżyca, więc fajny kolor rano, inny kolor po południu czy w ciągu dnia i inny kolor wieczorem.
In the white form. At the time of Taj Mahal construction, they have more than forty-two varieties of a marble, including the Italian and the Portuguese one.
Jesteśmy akurat w ciągu dnia, więc ma tak jak widzicie.
But they need the marble which is survive in the climate condition, hard climate condition like hot.
Wieczorem robi się złoty. Proszę, podstawa Taj Mahal.
Right now you are able to see the Taj Mahal through directly your eyes. The reason behind it, suddenly weather change. If the directly sunlight is coming, you are not able to see the Taj Mahal because it's too much bright. You see the crystal particle are glittering mm-hmm.
Jest.
while walking. These particles make this marble harder and a bright one. That's why in nineteen thirty-two and nineteen seventy-one, the whole Taj Mahal covered it to protect from the airstrike from the Chinese plane and the Pakistani.
Zakładamy butki, proszę.
Cicho biegi.
Cicho biegi na moje japunki. Paluszki mi się spaliły, pewnie skóra mi zejdzie. Jak myślisz, z moich białych stópek?
And you will touch the marble, you will find warm,
Tak.
I wchodzimy.
but it is not hot like the red sandstone. It's very cool. It's not hot like the red sandstone because it changes its temperature according to the condition.
Podobno chłodne. Mm.
La, la, la. So how far we are coming? See that back side.
Aha.
So look at your left side and right side, you will find the perfect mirror image. The holy mosque and the guest house, and showing its real beauty.
How high is the ceiling here?
W środku nie można zdjęć robić.
This one, the outside one, inside one, the pista, the whole outside one, it's same like the forty-five meter.
This one. No, the outside one. Here. Okay. Tutaj jest tak samo wysoko, czterdzieści pięć metrów.
Precious stone used to inlaid in the white marble.
Proszę, wszystko ręką robione.
If you're moving your hand, you will not find any kind of a bump or any kind of a gap.
Robione.
Is perfectly matched with the marble. But believe me, these all the stone is almost half inches in the marble. To giving the shape of this malachite leaf from the stone making malachite, it's take four to five hours continuously standing on the emery wheel. But it was full of water after forty-five years.
Jesteśmy nad rzeką Jenna.
There was a flood in mountain in India.
Przeszliśmy przez Taj Mahal, które tak naprawdę jest po prostu grobowcem królowej, dla której zostało to
The river connectivity with the Agra Fort, our next visit.
Zbudowane, a te wszystkie kwiaty, może wam się wydawać, że są namalowane, ale one są zrobione z różnych kryształów, jak onyks, rubin, a tiger eye. I pod wpływem światła one się rozjaśniają i świecą. Wygląda to niesamowicie, pokazali nam w środku. Ale niestety w środku nie można było używać ani aparatów, ani kamer, więc no nie mogę wam pokazać. Tak, więc oni wszyscy mieszkali tutaj, w tym budynku. A Taj Mahal po doproślu to jest e, Tum. I Taj znaczy król, e, korona. Drugiego part zapomniałem, można sobie przetłumaczyć. Jenna River.
Na Taj Mahal jest.
No i schodzimy. Ostatnie spojrzenie na Taj Mahal z bliska. Brama.